Witajcie w Five Nights at Freddy's część druga, a właściwie część druga części pierwszej. Postanowiłem zrobić drugą część, ponieważ kolega Astro zrobił drugą część i swojej serii i wyzwał mnie na pewnego rodzaju pojedynek. Ponieważ ja nie jestem w stanie nagrywać zbyt często, to postanowiłem, że dzisiaj po powrocie do domu się rzucę na to i zrobię tak na raz, zobaczymy, co wyjdzie. Nie spodziewam się, żeby wyszło nam za pierwszym razem trzecia noc. Ale zobaczymy, będziemy próbować. Astro, tobie też nie wyszła trzecia noc, więc jak dotąd nie jestem do przodu. Technicznie rzecz biorąc, jesteśmy ex aequo teraz. Więc spodziewam się, że moja próba obecna raczej nie zmieni sytuacji, ale zobaczymy. Dobrze, kontynuujmy. Bez dalszego wstępu, bo wstępy są nudne. <clears throat> Dobrze, i mam taką koncepcję, żeby wyciszać... Oho, już i chodzą. Żeby wyciszać człowieka telefon, ponieważ ty, Astro, jeszcze nie słyszałeś chyba tego. O, pięknie. Więc nie chcę ci spoilerować rzeczy.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't.
Dobra. Oho, o Jezu. Coś tam się działo. Wszyscy chodzą. Uff, o Jezu, od razu, od razu. Co za sytuacja. Dobra, Chica jest u siebie. Nie ma co panikować. Okej. O, teraz jej tam nie ma. Ależ tempo od razu, od razu wlecieli po prostu. Dobra. Uff. Nie byłem na to przygotowany. Nie zdążyłem się w ogóle jakby ogarnąć z tym, co się dzieje. Okej, Chica jest chyba w kuchni, wszyscy reszta są na miejscu chyba. Dobra. No więc tak, dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy na trzeciej nocy Five Nights at Freddy's 1. Nos jest prawdziwy, tak, nie dodałem tego w poście, Astro. Aż takim youtuberem nie jestem. O, słyszę kroki. Ktoś się porusza gdzieś. Oho, jest tutaj właśnie. Dobrze. No to zaraz będzie przy drzwiach zapewne.
Okej. To są kroki, to właściwie słychać, więc tak naprawdę nie trzeba chyba patrzeć na kamerę aż tak. Prędzej na Foxy'ego patrzeć na kamerę trzeba chyba. Aha, już jej nie ma, dobra. No i nasłuchujemy chyba. Oho. Oho, Bonnie się ruszył. No to już trochę po nas. Coś czuję, że to będzie bardzo szybka noc. Tak naprawdę nie było jeszcze żadnego jumpscare'u w tym playthrough. Więc przydałby się jakiś, tak tylko dla contentu. No nie, content jest ważny, jak już udowodniłem moim long playem Outlasta, kiedy wbiegałem we wszystkie chase'y bezsensownie. Dla contentu. Gdzie jest ta cholerna Chica? Ja od razu mówię, że nie zdarza mi się raczej przeklinać po polsku. Więc jeśli coś powiem, to to jest już rzadkość. Oho. Patrzy się na mnie. Dobra. Okej, wszystko jest pod kontrolą ogólnie. Myślę, że możemy sobie zrobić chwilę przerwę, pooszczędzać prąd. Famous last words. Ktoś chodzi. Pięknie. O, kto to jest? Freddy chyba. To niedobrze, Freddy się ruszył. Ten dźwięk taki sugeruje Freddy'ego. A gdzie jest Bonnie? Gdzie jest ten dziad? Nie widzę go. Zaraz co? Okej, tam się nic nie stało. Chica, Bonnie, Bonnie. Gdzie jest Bonnie? Tu jest Chica, tu jest... Absolutnie mi się nie podoba ta sytuacja. Koledzy, nie czuję się tutaj dobrze. Nie czuję się komfortowo w tej sytuacji. Mówię to obsługując grę jedną ręką, a w drugiej ręce trzymając szklankę z sokiem, ale poczucie zagrożenia jest prawdziwe. Więc nie ma co bagatelizować tej sytuacji, która jest niedobra. I znowu słyszę kroki. Ktoś idzie, ale nie wiem z której strony. Fuck it, fuck it, panic, panic mode. Jakby ja nie wiem, co się dzieje. Wszystko się dzieje tutaj, w tej grze. Gdzie jest ktokolwiek? Nikogo nie... O, dzień dobry. Okej, Chica jest tam, a Freddy nie wiadomo gdzie jest. No to typowe, okej. Jesteśmy na trzeciej AM. Jak na pierwszy raz nie ma tragedii w sumie. Słyszę kroki.
Freddy się strasznie uaktywnił nagle. Przynajmniej Foxy nic nie robi dzisiaj. Okej. Nasłuchujemy. Kroki, kroki. Kroki są gdzieś, ale nie wiem gdzie. Kurczę, ewidentnie są kroki gdzieś tutaj. Ja nie mogę. Oni chodzą. Gdzieś. Nie wiem gdzie. Nie ufam temu absolutnie. Okej, tu jest Chica. Nikogo nie ma w domu jak zwykle. Czyli Freddy się gdzieś... Kurczę, nie wiem, kto gdzie jest. To jest najgorsze. Bo na tych pierwszych dwóch nocach jeszcze wiesz, jesteś w stanie ogarniać, co się dzieje, a tutaj to już tak... Chaos. Okej, sprawdzamy drzwi tylko, sprawdzamy drzwi i tak dotrwamy do szóstej być może. No. Ktoś, coś? O, Foxy się uaktywnił, ale tylko trochę. Okej. Żyjemy. Jeszcze. Nie można przeceniać swoich umiejętności w tej grze. Tempo reakcji jak zwykle niezwykłe. <laughs> Niesamowite wręcz, można powiedzieć. Chyba tam był Bonnie w korytarzu. Oho. Okej, 13%. Jeśli teraz będzie piąta, to może jeszcze zdążę, ale... O, jest piąta, dobrze, cudownie. Kroki. Bonnie jeszcze się nie pokazał nigdy przed drzwiami. Dzisiaj. Okej, trzeba powoli. Powoli. Rozsądnie. A nie. 9%. No to typowa sytuacja dla mnie. Zdecydowanie zbyt asekuracyjnie gram. Ale sytuacja troszkę tego wymaga.
Sobie sprawdzam, czy Foxy się nie uaktywni. To jest taka strategia typu na piątą noc, a nie na trzecią, ale no cóż. Trzeba. O Jezu. Okej, zaraz umrę. Prąd. Ale jest już piąta jest od jakiegoś czasu, więc jest szansa, że będzie tak jak ostatnio. O kurde. Jeszcze Foxy. Jeszcze Foxy miał takie nie było go tam i było X-Me przed niego. <laughs> Ta gra mnie faworyzuje, Astro. Znaczy, ja nie jestem w stanie ci powiedzieć, czy to jest. To już nie wygląda uczciwie at this point. Nie będziemy zaczynać czwartej, jakby co. Ale no. Chociaż, a wiesz co, dobra, spróbujemy. Tak, aż mnie coś zabije do czwartej.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4.
Znowu spoileru, znaczy. No, mutuję telefony, żeby ci nie spoilerować rzeczy. Więc jesteśmy na czwartej nocy. Jest duży szansa, że w końcu przejdę tą grę. Nie spodziewałem się, że to doprowadzi do tego, że przejdę tą grę w całości, ale w sumie jak sądzę, bardzo spokojnie. Tam poprzednio coś się zepsuło w pierwszej godzinie, wszyscy się ruszyli nagle. To właśnie chyba nie jest normalne. Oho, cześć Freddy. Okej. Czyli wracamy do normy. Wszyscy mnie atakują, Foxy śpiewa. Bonnie jest tu. Chica nie wiadomo gdzie jest, pewnie pod moimi drzwiami, znając moje szczęście, nie jest pod moimi drzwiami. No niech mnie coś już zabije tutaj, no. Słaby jest ten content, nie ma żadnych jumpscarów. Nie ma żadnych śmiesznych reakcji. Nawet gdybym miał śmieszne reakcje na jumpscary, to byście ich nie zobaczyli. Bo miałem kamerki. Smutno. Chica na mnie T-posuje tutaj, jak widzę.
Foxy sobie śpiewa dzisiaj całą noc. Ktoś się ruszył. O kurczę, on się rusza. Śmieszne. Nie widziałem nigdy, żeby on się tak ruszał na... Widział ktoś coś takiego? Znaczy na pewno wszyscy to już widzieli, ale ja tego nigdy nie widziałem. Ciekawe, co się stanie, jak tak zostanę na nim. Ale super. W życiu tego nie widziałem. I on coś jeszcze mówi. Ona też tak robi. O, i Freddy jest tutaj. To jest jakiś masowy glitch. Tutaj ich złapał jakiś wirus. Jakaś pandemia. Patrzcie na nich, co oni robią. Ktoś to widział? <laughs> Mam wrażenie, że jestem w jakiejś creepypaście. Gra mi świruje tutaj. Bo on mi podchodzi... No właśnie, dobrze, bo on tutaj się właśnie poruszał się i ruszał i nie mógł dojść tam. Biedny. Wolno chodzi, ciężki jest. Zapewne. Nie wiem w sumie, ile one ważą, pewnie dużo. Ale tak robi kolejne kroki, kolejne kroki i tak go nie było cały czas przed tą kamerą. Cześć Foxy. Okay. Ten Freddy tutaj to jest creepy bardzo ten render. Aha. Coś tam się działo. Ktoś idzie. No, znowu jakieś kolejne kroki słyszę. I nikt się nie pojawia. Ależ akurat Foxy'ego mi się całkiem dobrze udaje odganiać. Znowu to robi. Czy to jest jakaś rzecz związana z czwartą nocą, o której ja nie wiem? Fascynujące to jest.
Oho, ktoś idzie. No nie, no ja tego raczej nie przeżyję, no bo nie oszczędzam baterii i w ogóle, więc to jest takie raczej dla sportu sobie tutaj przechodzę spacerkiem. Takim spacerkiem, który się skończy raczej moją śmiercią niż czymś innym. Ale spacerkiem tak czy inaczej. Wszyscy świrują dzisiaj. Chica jest w kuchni, Fred jest nie wiadomo gdzie. Znaczy, podobno coś takiego jest, że na Linuxie się różne easter eggi częściej aktywują z jakiegoś powodu. Bo coś tam maszyna losująca... Maszyny losujące są beznadziejne w grach, one zawsze się bugują. To w Ren'Py było tak samo. Cały czas losował ten sam numer, chociaż był maszyną losującą. No jest jakieś dziwne. Ktoś coś, kuchnia. Kroki. Gdzieś. Kurczę, i chodźcie szybciej. Czy ktoś jest w stanie sobie wyobrazić, jakby ta gra wyglądała, gdyby te roboty po prostu tak biegały, a nie szły krok po kroku do twojego miejsca pobytu? Po prostu by się tak odbijał tymi drzwiami jak tarczą, to by było śmieszne. Niech ktoś to zrobi, niech ktoś zrobi mod, w którym one tak szybko atakują. Kurde, jeśli ja znowu przeżyję, to to będzie taki mem. I tak widziałem tego Frediego jednego. On tam jest zdecydowanie. Ktoś chodzi. Nie, to nie powinno być możliwe. Jeśli ja przeżyję znowu, to ta gra jest zbagowana mocno. Bo tak nie powinno być. Ja już wtedy oddam challenge Astro, jakby możemy się pojedynkować w jakiejś grze, która działa. Bo to jest nieuczciwe w stosunku do siebie, jeśli ta gra mi znowu pozwoli wygrać.
Mhm. Jeśli to będzie trzeci raz, to będę... Nie wiem, co zrobię. Wybierz inną grę, Astro. Mhm. Jeszcze It mi się aktywowało, kurczę. Coś tam jeszcze chodzi w tle chyba. O, kroki. Będzie jumpscare. Astro! Przepraszam! Nie wiem, co ta gra mi robi. O Jezu. Ja po prostu głos stracę się śmiejąc z tego. No i tak wygląda moja próba zaskakująca. Moja druga zaskakująca próba przejścia tej gry w częściach. I nie spodziewałem się tego. To wyszło dosyć dziwnie, szczerze mówiąc. Teraz masz na nadrobienie dwie noce, Astro, więc powodzenia. Na twoim miejscu uznałbym to za uczciwe zrezygnowanie z tego pojedynku już teraz, ponieważ wyraźnie gra sobie już wybrała, <laughs> kto to pierwszy skończy. Jest to dosyć nieuczciwe. Nie wiem, co się stało. Losowacz numerów jest po mojej stronie. Nie mam z tym nic wspólnego. <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje. Ogólnie powodzenia.